Cześć moi przyjaciele, kontynuuję serię o wzroście i teraz już chyba będzie to trzeci odcinek o wzroście. Otwórzcie ze mną Galacjan, trzeci rozdział. Zanim zaś przyszła wiara, byliśmy wspólnie zamknięci i utrzymani pod strażą zakonu, dopóki wiara nie została objawiona. Tak więc zakon był naszym przewodnikiem do Chrystusa, abyśmy z wiary zostali usprawiedliwieni. Słyszałem taką opinię, że młodych wierzących, którzy nawrócili się do Jezusa, też powinniśmy jakby nauczyć pewnym zasadom zakonu, żeby zakon był przewodnikiem do Chrystusa, ale to jest błędna interpretacja tego fragmentu, dlatego że tu jest mowa w odniesieniu do Żydów, którzy byli prowadzeni przez zakon przez półtora tysiąca lat, przez zakon Mojżesza, aż do Chrystusa, że ten zakon był potrzebny, żeby doprowadzić Izraelitów do Mesjasza. I teraz my w momencie, kiedy nawracamy się, już nie powinniśmy, nie jesteśmy pod przewodnikiem zakonu. Tak naprawdę dzisiejszy niewierzący świat, on jest pod, w jakiś sposób pod przewodnikiem, pod przywództwem zakonu, pewnych zasad życiowych. Mojżesz jest głoszony, tak jak za czasów dziejów apostolskich jest napisane, że Mojżesz jest głoszony po synagogach i teraz Mojżesz jest głoszony przez historyczne kościoły. Historyczne kościoły przestały wprost głosić naukę Jezusa, wspominały o Jezusie, ale tak naprawdę głoszą zakon, prawo. I teraz my, nawracając się, od razu jesteśmy pod wpływem Jezusa Chrystusa. I jesteśmy z wiary usprawiedliwieni i stajemy się Bożymi dziećmi. I zobaczmy dwudziesty piąty i dalej werseta. Gdy przyszła wiara, już nie jesteśmy pod opieką przewodnika, albowiem wszyscy jesteście synami Bożymi przez wiarę w Jezusa Chrystusa. Od razu dwudziesty szósty werset mówi, nie jesteście pod opieką przewodnika, czyli tu jest mowa o zakonie, tylko jesteśmy synami Bożymi przez wiarę w Jezusa Chrystusa. I o ile pamiętam, dwudziesty szósty werset, tu jest użyte słowo, my w naszych polskich Bibliach widzimy przez wiarę w Jezusa Chrystusa, natomiast, natomiast Greka mówi, jesteśmy przez wiarę Jezusa Chrystusa, czyli Jezus Chrystus wierzy w ciebie i Jego wiara powoduje, że ty stajesz się Synem Bożym i jesteś Synem Bożym. A Syn Boży To nie jest ten, który jest pod zakonem, tylko to ten, który jest wolny od zakonu, a narodził się z ducha i jego serce wie, jak żyć i wie, jak budować swoje relacje z Bogiem i wzrastać. I dalej dwudziesty ósmy werset. Nie ma Żyda, ani Greka. Teraz czym jest Żyd? W Nowym Testamencie Żyd to ci, którzy byli pod zakonem, którzy żyli i myśleli, że budują relacje z Bogiem, ponieważ wykonują prawo. I Grek to jest filozof, to jest ludzi filozofujący i dzisiaj świat de facto tak samo się dzieli na tych, którzy gdzieś tam wierzą w Boga i stosują różne zasady, stosują różne e, prawidła, różne prawa, żeby żyć z Bogiem. Jeden kościół, czy synagoga, czy to, czy tamto dają jakieś zasady życia, tak? I to są tak, tak zwani dzisiejsi Żydzi. Grecy to ateiści albo wierzący po prostu we wszystko, w kosmos, nie w kosmos, w amebę, nie amebę, po prostu we wszystko wierzą, yy, filozofują na ten temat, może jest Bóg, może nie jest, może nie ma Boga. I teraz, kiedy my rodzimy się, czy byłeś Żydem, czy byłeś Grekiem, albo dalej, nie masz niewol, niewolnika albo a niewolnego, nie masz mężczyzny ani kobiety, albowiem wy wszyscy jedno jesteście w Jezusie Chrystusie. W tym momencie, kiedy jesteś tym czy tym, byłeś tym czy tym, rodzisz się z ducha i stajesz się Synem Bożym. Więc już nie jesteś, nie jesteś pod przewodnikiem, a jesteś synem. I czwarty rozdział. A mówię, dopóki dziedzic jest dziecięciem, niczym się nie różni od niewolnika, chociaż jest panem wszystkiego. Zobacz, ty możesz być dziedzicem i tu jest niebezpieczeństwo mieszanej Ewangelii, miksowanie starego prawa i nowego e, przymierza, kiedy próbujemy troszeczkę wziąć, żyjemy pod łaską, ale jednocześnie parę rzeczy z prawa chcemy wykonywać, żeby być lepsi, gdzieś tam bardziej się podobać Bogu, albo nam się tak wydaje, że w ten sposób spodobamy się Bogu. Taki żywy przykład, który jest blisko jakby blisko mnie, bo mam takich znajomych wierzących, którzy odpadli chociażby od naszego kościoła, dlatego że poszli do kościoła, który świętuje szabaty, tak? I że mówią, ty jesteś w herezji, bo nie świętujesz szabatu na przykład. I To w ten sposób my znów stajemy się niewolnikami, takie mieszanie, miks Ewangelii i prawa. Dopóki dziedzic jest dziecięciem, dziecięciem, niczym się nie różni od niewolnika, chociaż jest Panem wszystkiego. Nagle przestajesz panować w swoim życiu, ty zaczynasz ulegać żywiołom tego świata, bo wracasz pod przewodnika. Tutaj oczywiście Paweł mówi, że dopóki dziedzic jest dziecięcy, mówi o Żydach, którzy będąc dziedzicami tego, co przyniósł Jezus, pozostali niemowlętami i dlatego nie weszli, a niemowlętami są ci, którzy żyją pod prawem. I dlatego on mówi, chociaż jest Panem wszystkiego, i drugi werset, ale jest pod nadzorem opiekunów i rządców, aż do czasu wyznaczonego przez Ojca. Podobnie i my, gdy byliśmy dziećmi, byliśmy poddani w niewolę żywiołów tego świata. Zobaczcie, kiedy jesteś dzieckiem, czyli tym, który żyje pod prawem, jesteś poddany w niewolę żywiołów tego świata, czyli przypadek i żywioł kieruje twoim życiem. Ty nie, na nic nie masz za bardzo wpływu. Po prostu jakieś przypadkowe wydarzenia wpływają na ciebie. To się wydarza, tamto się wydarza, a bo wiesz co, kiedy jesteś w Jezusie Chrystusie, jesteś w Królestwie Boga. I żywioły tak zwane tego świata już nie mają na, na, na ciebie wpływu. Tutaj oczywiście żywioły świata to nie chodzi jakby o tornado i powodzie, tylko to chodzi o różne wpływy, różna, różna duchowa rzeczywistość, wszystko, co nie jest z Królestwa Bożego, formuje takich ludzi, zmusza takich ludzi tańczyć według ich muzyki. Czwarty werset. Lecz gdy nadeszło wypełnienie czasu, zesłał Bóg Syna swego, który się narodził z niewiasty i podlegał zakonowi, aby wykupił tych, którzy byli pod zakonem, abyśmy usynowienia dostąpili. A ponieważ jesteście synami, przeto Bóg zesłał Ducha Syna swego do serc waszych, wo- wołającego Abba Ojcze. Nasze serce zaczyna rozumieć i widzieć Boga jako naszego tatę i my zaczynamy z tatą chodzić ręka w rękę, On nas prowadzi, On nas uczy, On nas chroni przed wpływem żywiołów i w ten sposób zaczynamy zwyciężać i żyć życiem pełnym radości i duchowego zwycięstwa. I teraz siódmy i ósmy, tak więc już nie jesteś niewolnikiem, lecz synem, a jeśli synem, to i dziedzicem przez Boga. Lecz dawniej, gdy nie znaliście Boga, służyliście tym, którzy z natury bogami nie są.
Dawniej, gdy nie znaliście Boga, służyliście tym, którzy z natury bogami nie są. I teraz takie, e, właśnie wracam troszkę jakby do początku, kiedy młody wierzący zaczyna wierzyć, to on może mieć problemy z modlitwą oczywiście, z życiem świętości i tak dalej. I jest dwie drogi. Jedna droga to jest kazać mu rób to, to, to i to i uspokoić się, że przekazaliśmy mu naukę, jak robić, a tak naprawdę w ten sposób wpędzamy go pod prawo. Natomiast e, prawidłowo jest zrobić tak, że ja mówię, że najważniejsze jest poznawanie Jezusa, wgłębianie się, poznawanie głębokości Jezusa Chrystusa. Tak, żeby w twoim sercu była głębina, która będzie przywoływała głębinę. Jezus przywołuje twojego ducha i wy łączycie się razem ze sobą. Nie na zasadzie wykonania prawa, tylko ja mówię, poznawaj Jezusa. I on wtedy słucha, słucha i pyta, a jak poznawać Jezusa? No, na przykład z pomocą Biblii, z pomocą modlitwy. Nie, nie, nie dajmy ludziom jakby tylko narzędzi takich e, legalistycznych, rób to i to. Poznawaj Jezusa. Wiesz co, każdy charakter jest inny. Ktoś może na przykład będzie się zanurzał godzinami w czytanie psalmów i rozważania o nich. Takiej osobie nawet nie trzeba mówić, musi się modlić. On będzie oczywiście modlił raz tak, raz tak, gdzieś zadziała duch w nim i poprowadzi go w, w właściwym kierunku. Natomiast tenże ósmy werset, jeszcze raz, gdy nie znaliście Boga, służyliście tym, którzy z natury bogami nie są. Człowiek jest istotą religijną. Nawet jeśli jeszcze nie zna Boga, on chce w sposób religijny zachowywać wo- wobec Boga. Tak, nawet jeśli go nie zna, próbują się modlić, próbują tworzyć różne obrządki. Zobaczcie, ile jest różnych modłów, obrządków w całym świecie. Jest tysiące różnych, przeróżnych tych obrządków i modłów wymyślonych przecież, przecież przez człowieka, nie przez Boga. Bóg nam w Nowym Testamencie nie dał żadnego obrządku. Boży Syn przyszedł z nieba i nie dał nam żadnego obrządku. Powiedział, poznawajcie mnie, a będziecie mieli życie wieczne. Tak naprawdę. To my dla ułatwienia sobie wymyśliliśmy parę rzeczy, śpiewamy dla Jezusa, mamy jakieś nabożeństwo i tak dalej. Kilka rzeczy Jezus zostawił nam, ale tak naprawdę nie zostawił to w formie jakichś przypisów obrządkowych. Człowiek jest człowiekiem religijnym, homo religiosus. On po prostu będzie stwarzał sobie. Nawet narodzony na nowo musi cały czas słyszeć o tym, że poznawaj Jezusa, nie daj się zwieść i odprowadzić i podprowadzić się z powrotem w jakieś e, uczynkowość i regułki, bo one potrafią wykraść nasze duchowe życie. I dziewiąty. Teraz, teraz jednak, kiedy poznaliście Boga, a raczej kiedy zostaliście przez Boga poznani, czemuż znowu zwraca, zwracacie, zawracacie do słabych i nędznych żywiołów, którym ponownie, jak dawniej służyć chcecie. Tutaj tak fajnie wygląda, że kiedy poznaliście Boga, tak, a później tak jakby się przejęzyczył, a przecież pisał, więc nie przejęzyczył się, tylko apostoł Paweł mówi, my myślimy, że my Boga poznaliśmy, jesteśmy tacy dumni z tego powodu. A tak naprawdę to my zostaliśmy przez Boga poznani i dlatego nam teraz się wydaje, że my Boga poznaliśmy. Ja o tym mówiłem w poprzednim odcinku na temat głębiny. Posłuchajcie, krótko, ale mam nadzieję, że to też dotarło. Te odcinki robię krótsze, żeby można było ułożyć to w sobie w głowie, to poznawanie Jezusa i wzrost w Jezusie Chrystusie. Więc my jesteśmy poznani przez Boga i okazuje się, człowiek na początku swojej drogi może być poprowadzony niewłaściwie, bo tu jest napisane, czemu znowu zawracacie do słabych i nędznych żywiołów, którym ponownie jak dawniej służyć chcecie. Tak jakby chrześcijanin cały czas ma taką pokusę i przez różne nauczania, przez różne wiatry nau- nauk ściągany z powrotem od bycia w Bogu do bycia w różnych religijnych uczynkach, w różnych rzeczach związanych bardziej z obrządkami, które nieraz nawet takimi obrządkami po prostu charyzmatycznymi, jakimiś modlitwami specjalnymi, nauczon, nauczonym zachowaniem, to wszystko może się stać tym, tym substytutem, który zastąpi relację z Jezusem. I mówi, wracacie do nędznych żywiołów. Okazuje się, jest niebezpieczeństwo wrócić do nędznych żywiołów, tak jak stało się z Galacjanami. I dalej on wymienia te żywioły. Zachowujecie dni, miesiące, pory roku, lata. Boję się, że może nadaremnie mozoliłem się nad wami. Proszę was, bracia, bądźcie tacy jak ja, gdyż i ja jestem taki jak wy, w niczym mnie nie skrzywdziliście. Więc wzrost jest w poznawaniu Jezusa. Wzrost nie jest w mnożeniu reguł i głębszego jakby wchodzenia, wchodzenia w jakieś wykonywanie jakichś rzeczy i my myślimy, że w ten sposób jestem bardziej dojrzały. Dojrzałość przychodzi w miarę poznania Jezusa Chrystusa i chodzenia z Nim. A młody wierzący Jemu w głowie powinno być wyryte. Poznawaj Jezusa przez całe swoje życie, słuchając nauczań o Jezusie, przychodząc do Jezusa w modlitwie, przychodząc do Jezusa w czytaniu Pisma Świętego, szukając Go na kartach Biblii, poznawaj Jezusa w ten sposób. Tak to wygląda. Błogosławię Was i życzę Wam fajnego lata.